Raz do roku w gminie Przemęt wyciąga się sierpy, kosy i cepy, by żniwować jak dawniej żniwowano. Już po raz czwarty w Kluczewie odbył się festyn Rżnięcie po dawnemu. Pod tą nazwą kryje się udana impreza, dzięki której dawne tradycje rolnicze w gminie są wciąż żywe. Do dziewiętnastego wieku sierp był głównym narzędziem żniwnym świata. W niektórych miejscach na świecie stosowany jest do dziś, szczególnie przy ręcznych zbiorach roślin stojących w wodzie, a w gospodarstwach na co dzień do ścinania chwastów. Używanie sierpa było jednak czasochłonne. W dawnych czasach o wyższym poziomie zamożności gospodarza świadczyło więc używanie kosy. Pozwalała ona na ścinanie większej ilości zboża. Tradycyjne żniwowanie wymagało przede wszystkim mocnych pleców oraz współpracy, bo żniwiarzom towarzyszyły osoby wiążące snopy. W Kluczewie swoich sił z sierpem i kosą mógł spróbować każdy. Niektórzy, jak wójt gminy, wykazywali do tej pracy duży talent.
Mam korzenie wiejskie, jak najbardziej pochodzę z miejscowości Perkowo, gdzie my posiadali małe gospodarstwo rolne. Także ta praca mi nie jest obca i nie jest mi tutaj nic obce z zakresu właśnie żniwowania. Także wiem, na czym to polegało i polega. Dzisiejszy przykład, dzisiejsze właśnie to święto żnięcia po dawnemu, organizowane już w Kluczewie od czterech lat, przypomina to, jaką ciężką pracę musieli wykonać nasi przodkowie i nie ukrywam, że też jeszcze moje pokolenie.
Ciężka praca na polu wymagała jednak przerwy i w Kluczewie nie zapomniano tej tradycji, gdy gospodynie przywiozły żniwiarzom i żniwiarkom ciasto, kawę zbożową, a nawet alkohol, zbożówkę. Jedzenia i popitki nie zabrakło dla nikogo. Jak w dawnych czasach pragnienie gaszono zimną kawą zbożową. Napojami częstowała Jolanta Skoracka, sołtys Kluczewa. Z czasem pracę ludzi zaczęły zastępować maszyny, jak kosiarka ciągnięta najpierw przez konie, a później przez ciągniki. Również cep służący do ręcznego młócenia zboża został z czasem zastąpiony przez młocarnię. W Kluczewie żyją jednak jeszcze osoby, które cepem pracowały na co dzień, jednak każda maszyna rolnicza wymagała dalej pracy rolnika. Jedno jest pewne, postęp znacznie skrócił ich pracę.
Ale żniwa w Kluczewie to nie tylko ciężka praca i wspominanie tradycji, to także dobra zabawa. Swoich sił spróbować było można w nietypowych konkurencjach, jak prędkie kulanie balota, trzymanie wora, śmiganie ze zbożówką, prędkie lanie chmielu czy konkurencja na ćpanie popity. Były też śpiewy, atrakcje dla dzieci i było oczywiście dobre jedzenie przygotowane przez gospodynie wiejskie. Atmosfera festynu ściągnęła do Kluczewa tłumy.